Witam serdecznie na drugiej części, w zasadzie czwartej pogadanki Igora o Słowianach i nie tylko, poświęconej gościnności Słowian. Ostatnio za pomocą współogniowców wróciliśmy do wczesnego średniowiecza. No to teraz zajrzyjmy znowu na Pomorze, a dokładnie do Wolina, czym otworzymy kolejny taki jakby subwątek wyznaniowy. Tym razem zacytujemy Adama Bremańskiego, którego dobrze znał i korzystał z niego Helmold, a który pisał swoje dzieje kościoła hamburskiego w wieku XI. Więc Adam z Bremy pisze tak o Wolinie. Ponieważ na chwałę tego miasta wypowiada się rzeczy wielkie i zaledwie godne wiary, chętnie dorzucę kilka słów godnych opowiedzenia. Jest to rzeczywiście największe z miast, jakie są w Europie. Zamieszkują je Słowianie, łącznie z innymi narodami, Grekami i barbarzyńcami. Także i sascy przybysze otrzymują prawo zamieszkania, byleby tylko przebywając tam nie występowali z oznakami swego chrześcijaństwa. Wszyscy bowiem mieszkańcy jeszcze dotąd podlegają błędom pogaństwa. Zresztą pod względem obyczajów i gościnności nie znajdzie się lud bardziej uczciwy i przychylny. Tutaj nam z tego fragmentu wycieka cały szereg informacji. To są poganie, ale szlachetni. Właśnie, ale taka otwartość, czyż nie była możliwa wyłącznie w warunkach pogańskich? Chrześcijaństwo bowiem wniosło pewną nowinkę ideologiczną, jaką była ekskluzywność wyznania, która skutkowała tym, że wszyscy inni bogowie, demony to, no właśnie, demony, stworzenia szatańskie i każdy, kto je wyznaje, zasługuje na potępienie. O tym pisał profesor Przemysław Urbańczyk w swojej książce Władza i polityka we wczesnym średniowieczu. Fenomenalna, bardzo ważna praca, wydana we Wrocławiu w roku 2000. Odsyłam z różnych przyczyn do tej książki.
Dla chrześcijańskich autorów więc ocena moralna grup nie zależała od ich pochodzenia etnicznego, ale od samej przynależności do rodziny chrześcijańskiej. Mówiąc prosto, swój, obcy nabrał znaczenia zupełnie innego. Idealistycznie to ujmując, już za swojego nie należało uznawać po prostu sąsiada, krewnego czy kogoś o szerszym wspólnym pochodzeniu, ale chrześcijan i tylko chrześcijan. A więc no, wydaje się, że taka otwartość wobec innych, jaką widzieliśmy w Wolinie, była możliwa tylko dla społeczeństw pogańskich i w ogóle dla pewnej koncepcji słowiańskości, o której powiemy u samego końca. Zresztą jak znowu wrócę do Karola Modzelewskiego, funkcjonował taki obraz szlachetnego dzikusa. I często przedstawiali autorzy kontrast pomiędzy pogaństwem a taką wrodzoną zacnością, którą przypisywali oni ludom barbarzyńskim. Między innymi w tym, że obcy, także chrześcijanie, są u pogan bezpieczni. Oczywiście są też informacje o tym, że chrześcijan specjalnie składano w ofierze bogom krwawym, ale to jest już na inną pogawędkę temat, czy to w ogóle prawda, czy to nieprawda. Tutaj będzie istotna koncepcja gościa, kim on jest, ale tak jak powiedziałem, do tego za chwilę wrócimy. Gościnność obowiązywała oczywiście także chrześcijan i przez nich była zalecana, ale wydaje się, że ograniczała się ona do współwyznawców. Zresztą w powieści minionych lat, mówiąc o gościnności czy innych przymiotach pożądanych, postępkach, przywołuje się wartości ewangeliczne i mówi też o ludziach chrześcijańskich. Mamy więc tutaj tak zwane pouczenie Włodzimierza Monomacha, zawarte pod rokiem 6604, czyli wedle naszej rachuby 1096, gdzie gościnność zestawia się na równi z jałmużną ubogim i pomocą chorym. Używa do tego takich oto słów. Którędy zaś pójdziecie i gdzie staniecie, napójcie, nakarmcie ubogiego i nade wszystko uczcijcie gościa, skądkolwiek by do was przyszedł, bo prosty, czy znakomity, czy poseł. Jeśli nie możecie darem, to uczcijcie jadłem i piciem. Ci bowiem, przechodząc, rozsławią człowieka po wszystkich ziemiach, bądź dobrze, bądź źle.
A to zresztą były porady w sytuacji wyjścia na wojnę. No ale zwróćmy uwagę, że tutaj jest właściwie dbanie o własny wizerunek, <laughs> bo jest taka sankcja, że ci ludzie, których przyjmiemy albo nie przyjdziemy, później pójdą i rozsławią źle albo dobrze nasze imię. Trochę jak w przypadku tego Popiela i dwóch wędrowców, którzy jakżeż rozsławili imię Piasta i jego następców. Dalej to samo pouczenie Włodzimierza Monomacha jeszcze mówi o starych czci jak ojca, a młodych jak braci. To nam przecież znowu przypomina informację od Helmolda o tym, że Słowianie wyjątkowo cenią sobie, w powadze mają czczenie rodziców. Opisując prawa Słowian wspomniałem, że dom dawał azyl. Azyl dawał i bezpieczeństwo, dawały także inne bardzo specyficzne miejsca. Otóż Helmold, będący w drodze do pewnego możnego imieniem Cieszymir, jak to wyraził się sam Helmold, do bardziej oddalonych części Słowiańszczyzny, trafił do świętego Gaju, otoczonego drewnianym płotem o dwóch bramach. Jest to dosyć znany ustęp, gdzie były święte dęby poświęcone Bogu ziemi stargardzkiej, Prowemu. I czytamy. Tamże co poniedziałek mieszkańcy z całego kraju wraz z księciem i kapłanem gromadzili się, aby wymierzać sprawiedliwość. Wejście do przybytku było zakazane wszystkim z wyjątkiem kapłana i tych, którzy pragnęli złożyć ofiary lub którym groziło niebezpieczeństwo śmierci. Tym bowiem nigdy nie odmawiano azylu. Wobec swoich miejsc świętych Słowianie odnoszą się z taką czcią, że obejścia świątyni nie pozwalają zbezcześcić nawet krwią wroga. Trochę więcej o Prowym, jeśli nie macie dostępu do Kroniki Słowian, możecie poczytać u profesora Jerzego Strzelczyka w jego takim encyklopedycznym zarysie mity, podania i wierzenia dawnych Słowian. Ja mam wydanie pierwsze z 98. Nie jestem pewien, czy to wyszło później, ale myślę, że jest to dostępne. Mamy więc w Świętym Gaju azyl i tutaj już nie mamy wątpliwości, że sankcje mają charakter sakralny, bowiem w tym miejscu przebywał Bóg tej społeczności czy ziemi stargardzkiej Prowe i to on nadawał temu miejscu specjalne znaczenie, że nie można go było splugawić krwią nawet wroga, a każdemu przybyszowi, który poprosił o bezpieczeństwo, no właśnie je zapewniał.
Teraz pytanie takie. Wspomniałem wcześniej o tym, że Tacyt i Cezar pisali podobne rzeczy o Germanach. Czy więc znowu, jak w przypadku wojowniczości, nie musimy zastanowić się, czy nie mamy do czynienia z toposem literackim? I znowu odwołam się do Karola Modzelewskiego, który wyjaśnia, że właściwie nie. Oczywiście podobne ujęcie tematu gościny u Germanów, właśnie przez Cezara i Tacyta przytoczonych. Znamy o kontynentalnych Sasach informacje od Bedy Czcigodnego, o Szwedach od Adama Bremeńskiego. Wszystkie te ludy miały obowiązek zaprowadzić gościa tam, dokąd on chce dojść. Oczywiście autorzy, jak dowodzi Karol Modzelewski, czerpali od siebie wzajemnie, ale nie należy tych ich opowieści sprowadzać do jednego mianownika, do jednego toposu, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, kopiuj wklej. Ale wszystkie te narracje łączy, jak to się wyraził, podobna sytuacja antropologiczna. I teraz cytuję. Każde z tych źródeł zrodziło się z komunikacji między dwiema odmiennymi kulturami. A więc wspominałem o tych możliwych nieporozumieniach obserwatora, który mógł nie do końca wiedzieć, co widzi albo co słyszy. Jeszcze jakieś problemy językowe. No i musiał na to nakładać własną siatkę pojęciową. No ale właśnie, skoro jesteśmy przy Modzelewskim. Uważa on również, że informatorem dla tego najstarszego fragmentu, który przytoczyliśmy, a więc do Strategikonu, dla autora Strategikonu, nazwijmy go Pseudomaurycym, byli ludzie, którzy przemierzali terytoria słowiańskie, w tym kupcy. I to oni musieli doświadczyć owej gościnności, a potem o niej zaświadczyć autorowi. I to rodzi nam właśnie pytanie, kim byli goście u Słowian, których tak ochoczo przyjmowano? W Wolinie u Adama Bremeńskiego słyszeliśmy i Grecy, i Sasi, byleby się nie obnosili z chrześcijaństwem. No ale właśnie, samo słowo. Przecież słowo gość występuje w wielu nazwach miejscowych na słowiańszczyźnie, z bardzo charakterystyczną słowiańską końcówką gost, miękkie, czy goszcz, jak Gostynin, Gostyń, który nomen omen gościł zloty militarne chyba do niedawna, Bydgoszcz, Radogoszcz, ta sławetna, która gościła wyznawców Swarożyca, do drugiej połowy XI wieku. Mamy też w imionach Gościsława, Miłogosta, Dobrogosta, czy w końcu Radogosta, będącego albo efektem pomyłki i przeniesienie z tej Radogoszczy na imię samego Boga, albo może miejscowe przezwisko dla Swarożyca. Jest to czytelne, Radogost, ktoś, kto raduje się gośćmi. Zajrzyjmy więc do etymologicznego słownika Aleksandra Brücknera, do pozycji absolutnie klasycznej z roku 1927. Ja mam tutaj przedruk z 57 roku. I on pod hasłem gość podaje tak, że jest to kategoria ludności chłopskiej, wolnej, która dzierżawiła ziemię bez prawa do dziedziczenia. Jest oczywiście i gościniec, który poza gospodą oznacza też ubitą drogę dla gości kupców. Bo jak informuje, na Rusi hala kupiecka nazywana była Gostinny Dwór. Od gościa pochodzą również eufemizmy na różne choroby, jak chociażby gościec dla reumatyzmu, ale też dla kołtuna, a więc takiego specyficznego gościa mogliśmy otrzymać na głowie, który mieszał nam myśli wedle ludowych przesądów. Nowszy słownik etymologiczno-historyczny Krystyny Długosz-Kurczabowej, PWN z 2008 roku, informuje tak. Gość. Człowiek odwiedzający drugiego w jego domu. Człowiek mieszkający gdzieś tylko chwilowo, na przykład w hotelu. Przybysz. Gość jest słowem odziedziczonym z prasłowiańskiego hipotetycznie gost, a to z kolei z praindoeuropejskiego gostis, też rekonstruowane. No przecież znamy niemieckiego Gast, czy niemieckiego, czy angielskiego guest. W jednych językach indoeuropejskich gość automatycznie oznaczał kogoś pożądanego, oczekiwanego, a w innych niepożądanego i wrogiego. Ja zwrócę uwagę na takie słowa w angielskim jak hostile, wrogi, albo ghost, duch, no, gość, który jest co najmniej niespodziewany i chyba najczęściej również niechciany. Również u Rzymian hostis miał być gościem, ale wrogim. Słowiańskie języki oczywiście należą do tej pierwszej grupy, która oczekuje przyjaznych gości. I do XVII wieku w staropolskim gość to po prostu obcokrajowiec, ktoś obcy, ale bez śladu nieprzyjaźni.
Pamiętacie, moi drodzy, najstarszy zwód prawa polskiego, który za Niemca, którego Polacy zwą gościem, za zabicie jego wyznaczona była główszczyzna. No i te same informacje, właściwie tylko może nieco bardziej rozbudowane, podaje ten nowszy słownik, że we wszystkich krajach słowiańskich gość brzmi podobnie. Po prostu G z H się, gost, host, hospódka w czeskim. Gościniec to pierwotnie była ubita droga, a dopiero później zaczął oznaczać dom dla gości, miejsce dla gości, karczmy. No i teraz zobaczmy to, co obiecałem wcześniej, znów słownik starożytności słowiańskich, tom drugi, wydany w 1964 roku. Tam są dwa artykuły pod tytułem Goście Kazimierza Tymienieckiego i dwa osobne artykuły pod tytułem Gościnność Stanisława Romana i Tadeusza Seweryna. Jednego już przytaczaliśmy. Więc według SSS najdawniejsza nazwa gościa we wszystkich krajach słowiańskich oznacza obcokrajowca i to głównie kupca. Na Rusi gość ma oznaczać po prostu kupca. Później terminem gość zaczęto nazywać także wolnych rolników. To już o tym Brückner wspominał, którzy dzierżawili ziemię, a więc nie mieli prawa dziedziczenia, a więc na pewnej ziemi byli przybyszami, byli goście, którzy mogli być, a później mogli wywędrować, bo byli wolni. W niektórych wypadkach zresztą mogło to dotyczyć dawnych niewolnych. Ale dalej Słownik Starożytności Słowiańskiej przynosi nam bardzo ciekawe wyjaśnienia odnośnie samych pierwocin, pochodzenia obyczaju, prawa gościnności. Więc pierwotnie u Słowian, tak jak u innych ludów, obcy mieli być traktowani wrogo. Zresztą to często etnografia <clears throat> potwierdza z czasów znacznie późniejszych. Więc osoba spoza związku rodowego, a później terytorialnego, nie miała żadnej ochrony prawnej. A więc wyrządzona jej krzywda uchodziła bezkarnie, co nie zachęcało do odwiedzin i z pewnością nie sprzyjało handlowi. No bo wyobraźmy sobie sytuację. Jest kupiec, który zawędrował do Słowian czy innego ludu, który nie uznaje prawa gościnności, nie cieszy się ochroną lokalnego prawa, rodowego prawa, więc ktoś, no mówiąc krótko, postanowił nie zapłacić za jego towary, zabił, nie zabił, w każdym razie ograbił.
No i cóż, przychodzi drugi Słowianin, patrzy, no Wojbor był pierwszy, zagarnął łupy, no ale dla mnie już nie starczy. Poczekam na następnego kupca. No nie, następny kupiec nie przybędzie, skoro po pierwszym ślad i słuch zaginął, albo wrócił żywy, ale ograbiony. Więc być może prawo gościnności było wymysłem czysto interesownym, który miał stworzyć warunki do rozwoju wymiany handlowej. I być może te pierwotne prawo gościny opierało się właśnie na wymianie podarków, które z kolei znowu były sankcjonowane religijnie. A więc gospodarz przyjmujący gościa przejmował odpowiedzialność za przybysza, ale też w dwie strony. Również brał odpowiedzialność za zachowanie tego przybysza wobec własnej wspólnoty. I tutaj mielibyśmy powoli odpowiedź na pytanie, dlaczego tak srogie kary wspólnota wywierała na łamiących choćby zaniedbaniem prawo gościny. Bowiem one uderzały w interesy po prostu całej wspólnoty. I tymi właśnie pierwotnymi gośćmi mieli być u Słowian, ale chyba i u innych ludów, po prostu kupcy. I dlatego termin gość pierwotnie oznaczał kupca. No dobra, ale jakie z tego wnioski płyną dla nas? Taką koncepcję przytoczę, nie decyduję, czy ona jest prawdziwa, czy nie, ale jest w użyciu. Pisze o niej znowu nie tylko oczywiście wspomniany Przemysław Urbańczyk we Władzy i Polityce, a mówiąca o tym, że słowiańskość to właściwie kultura. Słowianinem jest się przez kulturę, co by korespondowało z samą etymologią Słowianin, Słowianie, od słowa ludzi posługujące się słowem, więc konstrukt kulturowy czysto, ale nie o tym. Więc w VI wieku naszej ery, dlatego właśnie tak zwana wczesna kultura słowiańska miała rozpowszechnić się na ogromnych obszarach Europy Środkowej, bo stąd miała wywędrować nie cała ludność, jak dawniej sądzono, w wyniku wędrówek ludów, ale jedynie elita, a więc ta, która miała dalekosiężne kontakty, wymianę kulturową, za pomocą siły zbrojnej własnych drużyn była w stanie akumulować dobra, a więc była zainteresowana pozyskiwaniem wyrobów luksusowych, no co podnosiło oczywiście poziom całej wytwórczości rzemieślniczej. Gdy zabrakło tej elity, nieistotne o pochodzenie krwi tych ludzi, no to pozostały społeczeństwa egalitarne, równościowe, rolnicze. I wówczas, jak to przytacza Urbańczyk, zdanie innego badacza, bycie Słowianinem stało się popularne. Gdzieś kiedyś wyczytałem takie stwierdzenie, że Słowianie tworzyli społeczeństwo gąbkę, które bardzo łatwo wchłaniało zewnętrznych, obcych. I teraz posłuchajmy znowu obiecanej wcześniej dalszej części kontynuacji ustępu Pseudo-Maurycego z tego Strategikonu. Tych, którzy przybywają u nich jako jeńcy, nie zatrzymują tak jak inne narody na czas nieograniczony, lecz wyznaczają im określony przeciąg czasu, po którym pozostawia się ich woli, czy zechcą wrócić do swoich z pewnym wynagrodzeniem. Wynagrodzeniem to chyba inaczej sobie dzisiaj wyobrażamy niewolnictwo. Czy pozostać na miejscu jako wolni i przyjaciele. Dalej Urbańczyk przytacza domniemania antropologów, że to społeczności otwarte odnoszą największy sukces. No a trudno nie zauważyć, że populacyjnie Słowianie odnieśli sukces piorunujący, bardzo szybko obejmując ogromne terytoria Europy. Dzisiaj jest nas ponad 300 milionów, żyjących w 13 własnych państwach, plus jeszcze mniejszości etniczne, jak choćby Serbołużyczanie w Niemczech. A więc może w tej otwartości należy właśnie upatrywać sukcesu słowiańszczyzny i to często mówimy o tym, że... Ja się tylko zastanawiam, ale często mówimy o tym, że historiografia pokazuje Słowian głupich, takich, że oni muszą przyjmować wzorce z zewnątrz, bo sami nie są w stanie. A co jeśli odwrócić perspektywę i ujrzeć w Słowianach lud wyjątkowo, jakkolwiek sformułowany, nie wchodzimy w etnogenezę, jak wyjątkowo przemyślny. Przemyślność sobie cenili. I to wiemy dzięki legendom dynastycznym, o tym wspominałem, a obiecuję, że będzie o tym osobna pogadanka. Przemyślność sobie cenili. A co jeśli właśnie ci Słowianie W łatwy sposób wchłaniali element zewnętrzny wraz z jego know-how. Jeśli tak popatrzeć na zaproszenie Samona, kupca frankońskiego, który stworzył tak zwane pierwsze państwo Słowian w VII wieku, a co jeśli w ten sposób spojrzeć na zapis znowu powieści minionych lat, o tym, że Słowienie, Kriwicze i inne plemiona wygnały za morze Waregów, a potem zaczęli sami sobą rządzić, ale ród powstał przeciwko rodowi. I w końcu Czudowie, Słowienie, Kriwicze i Wesowie posłali do Waregów, mówiąc im: przychodźcie więc rządzić i władać nami. I tak przybył Ruryk do Nowogrodu. Czy to nie jest trochę tak, że w taki oto sposób Ameryka zbudowała swoją, przepraszam za bardzo odległą paralelę, ale czy to nie jest tak, że Ameryka w ten sposób właśnie zbudowała swoją potęgę, zapraszając specjalistów w różnych dziedzinach, od broni atomowej po współczesną medycynę, czasami z pominięciem rozterek natury moralnej? No cóż, to tylko dywagacja. W każdym razie Słowianin gościnnością słynął i chyba nadal słynie i niech tak zostanie. To tyle na dzisiaj. Dziękuję, że dobrnąłeś aż do tego miejsca i pamiętaj, jeśli wszystko, co usłyszałeś ode mnie, było ci znane, przepraszam, potraktuj to jako przypomnienie. Jeśli nie zgadzasz się z tym, co mówię, no cóż, potraktuj to jako głos w dyskusji, wyostrz własną argumentację, a jeśli były to dla ciebie nowości, raduje się me serce. W każdym wypadku będę wdzięczny za pozostawianie lajka, zachęcam do subskrybowania, bo na tym kanale przez jakiś czas co tydzień pokazywać się będą pogadanki Igor o Słowianach i nie tylko. Cześć!